Słyszałaś, że podobno szewc bez butów chodzi? To przysłowie doskonale oddawało mój hart ducha i zanikającą chęć do pisania. Jednak po rozmowie z Natalią postanowiłam, że spróbuję. O niej będzie później. Ostatnio robiłam czystki na moim telefonie, a to, co tam znalazłam, przyprawiło mnie o zawrót głowy i wylanie paru łez. Z ekranika mojego Huawei'a spoglądała na mnie łysa, blada i wystraszona Agnieszka. Totalnie bezbronna kobieta, a jej winą było to, że wpadła w szpony tak popierdolonej i dziwacznej choroby, jaką jest rak piersi. Obecnie, 7 miesięcy po chemioterapii, mam olbrzymią ochotę odnaleźć doktora Emmeta Browna i razem z Martym McFlyem cofnąć się do tej chwili, by najmocniej wyściskać samą siebie. Co ja wtedy myślałam? <laughs> Nie. Ja nie umiałam myśleć. A jedyne, czego chciałam, to odejść. Tak po cichu. Tak po prostu. Dzięki opatrzności tak się nie stało. A ten dziennik ma udowodnić ci to, moja droga, że rak piersi nie jest tożsamy ze śmiercią za życia. Po raku jest życie. I to jeszcze piękniejsze niż przedtem. Znowu zaczynam tworzyć po 22. Dopiero wtedy znajduję chwilę dla siebie. Cały Boży dzień kręci się wokół Aleksieja i klasycznemu matkowemu umartwianiu się. Wiele z was pomyśli, no przestań pierdolić, babo. Halo, ja mam raka, daj mi konkrety, bym nie musiała wieszać się na pasku od spodni.
Taka śmierć będzie o wiele łatwiejsza niż czekająca mnie wielomiesięczna mordęga, która i tak się zakończy pobytem w lodówce, a potem 2 metry pod ziemią. Ha! Nie! Otóż nie! Nowotwory piersi, chociaż bardzo przebiegłe, nie zabijają w parę tygodni. Naprawdę nie chcę się rozpisywać o podtypie raków piersi. Nie chcę o tym mówić. Chcę powiedzieć Ci o tym, jak to się zaczęło. A dokładnie pamiętam tą datę. 27 lipca 2021 roku. Byłam w Niemczech od lekko ponad 2 lat. Lecz moja znajomość języka była na tyle kiepska, że nawet głucha osoba prędzej uzyskałaby informacje niż ja. Przychodząc do gabinetu doktor Magdy, miałam jeszcze nieco nadziei. Dopiero jej mina sprowadziła mnie w dół. Siadaj, dziecko. Odezwała się delikatnym, ale stanowczym głosem. Pamiętam, że to był pierwszy i zarazem ostatni raz, kiedy mój mąż przekroczył progi szpitala w moim towarzystwie. Zajęłam wyznaczone przez nią miejsce, a mój ślubny mechanicznie przysiadł się obok. Wszystko było ciekawsze niż to, co ona ma mi do powiedzenia. Halo, mi się tu życie wali. Halo, mi się tu życie wali. Ja potrzebuję twojego wsparcia. Myśli w głowie buzowały w najlepsze, szukając ujścia. Mam już wyniki twojej biopsji, zaczęła poważnie lekarz. Niestety to rak. Poczułam się dziwnie. I nawet teraz to czuję. Po pół roku od operacji staram się przypomnieć sobie, co czułam, słysząc te 3 słowa. Niestety to rak.
Przychodzi mi do głowy tylko jedna sytuacja. Gdy w środku nocy wybudzi nas nagły hałas. Totalnie niespodziewany. Serce podchodzi ci do gardła, ciało wiotczeje, a ty nie rozumiesz, czy to, co usłyszałaś, czy to, co usłyszałeś, było prawdziwe, czy tylko ci się śniło. Łapię rękę mojego lubego. Osobę, o której myślałam, że mogę polegać. O, jak głupia. Odsunął się ode mnie na dwie długości szpitalnego krzesła. Pani doktor sobie żartuje, prawda? Zapytał łamanym niemieckim. Do oczu zaczęły mi napływać wielkie galeony łez. Kątem oka zwróciłam uwagę na jego serdeczny palec. Patrzyłam na to małe, srebrne kółeczko, które ma teoretycznie symbolizować wsparcie. Dla mnie w tym momencie stało się niepotrzebnym ozdobnikiem. Pomyślisz pewnie, no i co z tego? Jednak dla każdej kobiety to wręcz artefakt. Jest jak swoisty nieśmiertelnik. Jest to wyraz przynależności jedno do drugiego. Nie mogłam nawet w najgorszych chwilach pomyśleć, na jak wielką próbę będzie poddane moje małżeństwo. Ja tak samo jak większa część tego kwiatu czekałam zawsze na swojego księcia z bajki, takiego Alvaro na białym koniu o manierach brytyjskiego arystokraty i libido tak wielkim jak drąg Massimo z 365 dni. No cóż, rak przefiltrował, na kogo mogę liczyć. I niestety on do tych osób się nie zaliczał. Czy ona będzie wyglądała dalej jak kobieta? Pytanie takie usłyszała moja pani doktor. Poczułam się jak powietrze. Halo, ja tu jestem. Ja to słyszę. Wodospad moich łez robił się coraz większy. Nie panowałam już nad spazmatycznymi ruchami. Jedna myśl przyszła mi do głowy.
To był Aleksiej. Mój ukochany, malutki synek, który zapewne jest już po obiadku i bawi się w najlepsze z innymi dziećmi. Co z nim będzie? Czy będzie mnie pamiętał? Czy dożyje jego piątych urodzin?
Pan tak serio?
Magda już nie ukrywała irytacji. W spojrzeniu tej na co dzień spokojnej i zdystansowanej kobiety widać było zmieszanie i wielkie wkurwienie. Pana żona może umrzeć, a pan mi się pyta, czy ona będzie mieć piersi? Krzyknęła. Ślubny nie wytrzymał i wyszedł, trzaskając drzwiami. Siedziałam tam bez ruchu, nie wiedząc, co dalej. Doktor Hanawald usiadła obok. Przytuliła mnie do siebie, a ja poczułam subtelny zapach jej perfum. Rozpłakałam się. Nie, nie, nie. To nie tak. Ja wyłam jak zwierzę prowadzone na rzeź. Cichutko. Cicho, moja kochana, ja nie zostawię cię. Powtarzała to jak mantrę przez kilka dobrych minut. Poczułam się trochę jak Mirosław Hermaszewski w stanie istnej nieważkości. Pani doktor, pani doktor, ja się boję.
Bać to może się ten szczyl.
A ty zaczynasz najważniejszą walkę. Walkę o swoje życie. Ale wiesz co? Wszystkie znaki na niebie i ziemi mówią, że wyjdziesz z tego. Banał, prawda? Nie. To prorocze słowa, których chwyciłam się jak brzytwy.